Spała śpiąca królewna. Była piękna, dobra i rozumna, lecz jej uroda, dobro i rozum spały wraz z nią. Była, lecz spała, więc jakby jej nie było. Tylko jej uroda ukazywała się przez wieko przeźroczyste. Ale nie zalety jej charakteru. Od niepamiętnych czasów pogrążona we śnie. A życzliwe krasnoludki otaczały ją kołem, broniły przystępu zbójcom i dzikim zwierzętom. One wiedziały, że tylko wędrowny królewicz miał prawo zbliżyć się do niej. Ale nie było pewne, że królewicz przyjdzie, ani też, że nie przyjdzie. Jakaż więc była ich radość, kiedy pewnego majowego ranka zobaczyły wierne krasnoludki królewicza, co wędrując szczęśliwym trafem zapuścił się w te okolice. Tutaj, tutaj! Zaczęły wołać i już zdejmują wieko kryształowe. Zbliżył się królewicz. Patrzy i widzi, jakże piękna jest ta śpiąca królewna. Ulegając przemożnemu odruchowi, nachylił się i złożył pocałunek na jej ustach bladoróżanych. Tak właśnie, jak było przewidziane. Królewna oczy otwiera. Budzi się i widzi pochylonego nad nią królewicza. Zarzuca mu na szyję ramiona, a krasnoludki dookoła tańczą z radości, a również z zadowolenia, że skończył się ich dyżur przy królewnie i nareszcie będą mogły się zająć swoimi sprawami. Kiedy krasnoludki oddaliły się w podskokach, królewicz wciąż trwał w objęciach królewny, a ona go obejmowała, aż zaczęły go boleć plecy. Nieznacznie przysiadł więc na krawędzi łoża kryształowego, lecz wciąż nad królewną pochylony i wciąż przez nią obejmowany. Zasadniczo pozycji zmienić nie mógł. Więc po jakimś czasie zapytał. Co teraz będzie? Teraz zostaniemy tak na zawsze, odparła królewna. Na zawsze? Zdziwił się królewicz. Ależ oczywiście! Czy nie po to złożyłeś pocałunek na mych ustach bladoróżanych?
Ależ, królewno moja, czy nas to nie znudzi? Nie rozumiem, o czym mówisz. Przecież to jest szczęście! Stropił się królewicz i już nie dyskutował, bo mu nie wypadało. Aż po jakimś czasie znowu spróbował. Tym razem starając się swój subiektywny punkt widzenia przedstawić niejako obiektywnie. Widzisz, moja droga królewno, subiektywnie najzupełniej się z tobą zgadzam, lecz obiektywnie rzecz biorąc, jestem wędrownym królewiczem, tak zaprogramowanym, to znaczy do tego stworzonym, żeby wędrować po świecie w poszukiwaniu śpiących królewien. Jeśli tylko taką śpiącą królewnę widzę, zbliżam się i składam pocałunek na jej ustach bladoróżanych. Wtedy ona się budzi, ale co potem, to już nie w moim zakresie, więc mi od początku w drogę by trzeba. Jakich śpiących królewien? Przecież to ja jestem śpiąca królewna! Ależ oczywiście, to znaczy królewna jak najbardziej, ale już nie śpiąca. Ty już nie śpisz, podczas kiedy inne biedaczki wciąż jeszcze pogrążone są w głębokim śnie i czekają na przebudzenie. Jakie inne? Spytała królewna takim tonem, że królewicz wolał już nie rozwijać tematu. Ach, jakieś tam, mniejsza z tym. I królewna poprzestała na tej niewystarczającej odpowiedzi, ponieważ, jako się rzekło, była rozumna. Więc tylko tym razem ona z kolei postarała się swój subiektywny punkt widzenia przedstawić niejako obiektywnie. Masz rację, że jestem królewną, ale już nie śpiącą. Ale to ty mnie obudziłeś i teraz już nie zasnę. Więc jeżeli teraz ty sobie pójdziesz, nie będę cię już trzymać w swoich ramionach, to kim mam być i co ze sobą zrobić? Zafrasował się królewicz. To jest rzeczywiście problem. I coraz większe mam wrażenie, że ta bajka jest fatalnie napisana. Autor zaprogramował nas w taki sposób, że wszystko zgadza się tylko do pewnego momentu, a potem zaczynają się sprzeczności. Potrwajmy więc w tej pozycji, a może autor się zreflektuje, coś skreśli, coś doda, coś zmieni i może rzecz się wyjaśni.
Tak powiedział królewicz. Choć plecy bolały go coraz bardziej. Ale rozumiał położenie królewny i szczerze z nią sympatyzował. Trwali więc. Lecz ani królewna nie była szczęśliwa, bo nie miała pewności, że będą tak trwali wiecznie, ani królewicz, bo nie był pewien, że tylko tymczasowo. Aż po jakimś czasie królewicz tak się odzywa. Zapaliłbym sobie, ale skończyły mi się zapałki. Czy pozwolisz, że po zapałki sobie skoczę? Ale czy wrócisz? Spytała królewna, ponieważ, jako się rzekło, była mądra. Oczywiście, że wrócę, ja tylko po zapałki i z powrotem. Okropnie palić się chce. Zamyśliła się królewna. Z jednej strony mądrość nakazywała jej sceptycyzm, z drugiej dobroć, a była dobra, jako się rzekło. Sprawiała, że było jej żal królewicza gnębionego głodem nikotyny. Jakże tu tak męczyć ukochanego? Więc powiedziała ze smutkiem, bo mądrość z dobrocią się nie pogodzi. Idź! Poszedł królewicz. Palić mu się rzeczywiście chciało i zapałek rzeczywiście potrzebował, więc pod tym względem był prawdomówny. Co do reszty, królewicz miał nadzieję, że przy pomocy tej częściowej prawdy uda mu się zagłuszyć wyrzuty sumienia w sprawie całości. Bo cała reszta była kłamstwem. Więc królewicz miał nadzieję, że odkupi w sumieniu swoim kłamstwo całościowe. Płonną oczywiście. Jak płonna była to nadzieja, zaraz się przekonał. Bo za karę został zamieniony w żabę, w ohydną ropuchę. I tak długo ma tą ropuchą pozostać, aż według innej już bajki spotka pewną królewnę, która będzie miała aż tak dobre serduszko, że nie zważając na ohydę płaza, złoży pocałunek swoimi ustami bladoróżowymi na jego zawrzodziałej mordzie. Wtedy z powrotem się w królewicza zamieni.